Welcome to the battle. 5, 4, 3, 2, 1, go!
Kopalnia soli w Wieliczce na południu Polski to jedna z najstarszych i najsłynniejszych kopalni soli na świecie. Wraz z kopalnią soli w Bochni i zamkiem w Wieliczce stanowi obiekt wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako Królewskie Kopalnie Soli w Wieliczce i Bochni. Oprócz komór górniczych na terenie kopalni znajduje się trasa turystyczna o głębokości 130 metrów, sztolnia lecznicza służąca do leczenia chorób układu oddechowego, a niektóre sale można wynająć na imprezy w kopalni. Przez wiele dekad wilgoć pochodząca z oddechów zwiedzających powodowała poważne uszkodzenia rzeźb, w tym przebarwienia i deformacje. Nowe systemy wentylacyjne zapewniają obecnie wystarczające osuszanie powietrza w głównych pomieszczeniach, zapobiegając dalszym uszkodzeniom.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i śledzenia kanału. Podobało się to daj łapkę w górę. Pozdrawiamy, Jacek i Justyna.